Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku z gry Minecraft. Słuchajcie, pograłem sporo. Poza odcinkiem sporo pograłem. O, jak widzicie, tutaj sobie piec przestawiłem, sobie tą skrzynkę dołu połączyłem. Dlaczego? Bo chciałem zrobić duży progres. I dlatego też... Ojej, no to ja nacisnąłem to. Słuchajcie, i dlatego tak. Zmieniłem troszeczkę tutaj wygląd. Tutaj mam kowadło, tu mam do robienia napoi i małą biblioteczkę ze stołem, który teraz może do 30 poziomu, czyli największego poziomu, robić czary, tak? Następnie, co zrobiłem? Rozdzieliłem krowy od owiec. Dlaczego? Bo plątają mi się, mylą mi się, jak siedzą wszyscy w jednym miejscu. Krowy się przydadzą na skórę i na mięso, owce przede wszystkim na wełnę. Nie mam kości. Dzień dobry, głodny jesteś? A jak już jesteś tutaj tak blisko, no to poczekaj, zaraz dam ci kość, będziesz mój. Wiecie co? Byłem w Netherze oczywiście, że byłem. I robiłem dalej. Ja nie wiem, czy ja już to zrobiłem z wami, czy nie. Czy wam to pokazałem, ale mam kolejny portal. Pamiętajcie, portal do wioski, prawda? I teraz Ej, co ty robisz? Ej. On warczał na moje... A czemu ty jesteś taki ten? A czemu ty chcesz zaatakować się? On ma czerwone oczy. Ja ci dam. Masz. No, jesteś mój. Dzień dobry. Witaj w rodzinie. I pilnuj. Dobra. Co ja mówiłem o portalu, tym tam do tamtej wioski. Ja połączyłem tak jak poprzednie. Połączyłem... O Jezusie. Połączyłem go takim tunelem, żeby łatwo dostać się, przejść do niego. Słuchajcie, mam 7 kości. Skóra, czy przepraszam. I chciałbym je stradować. Słuchajcie, mam łuk, nie wiem, czy wam pokazałem. To mi się udało znaleźć przez łowienie ryb. Wiecie, mam dwie wędki. Jedną niezniszczalność, a jedną naprawa plus klątwa znikania. Tą wędką wyłowiłem tą wędkę. Nie wiem, może je połączę. Łuk zdobyłem... Teraz nie pamiętam, czy łowiąc ryby, czy zabijając szkielet w podziemiach. Nie pamiętam, ale go sobie, jak widzicie, naprawiłem. Także, no jest progres. O, czekajcie, ja muszę mięsko usmażyć sobie.
I idziemy, kochani, do wioski, aby wytradować się z jednym z wieśniaków. Słuchajcie, kolejną rzeczą, jaką zrobiłem, to pokopałem troszeczkę, aby zdobyć trochę diamentów. Pytanie, czy ja chcę teraz... Najpierw pójdziemy do wioski, dobra. Tutaj troszeczkę wskoczyłem, tam sobie zrobiłem dziurkę i w dół szedłem i kopałem, żeby szukać diamentów. Znalazłem mnóstwo czerwienitu, trochę tam bardzo mało lazurytu. Uuu, czarna owieczka. Cześć. I parę diamentów mam, chyba teraz 15 sztuk. Ech, no cóż, poprzednio niefortunnie zginąłem, ale już wszystko jest nadrobione. Teraz tak, wam pokażę, bo to przejście na pustynię to już widzieliście. Tamtędy sobie tutaj postawiłem łotek z kamienia i tam jest przejście na pustynię, ale tędy jakbyśmy poszli, mam przejście do portalu, który prowadzi do wioski wieśniaków. I w tej wiosce byłem ostatnio i kurczę, zombie zaatakowały wieśniaków. Jednego mi zabiły, znaczy w sensie zamieniły we wieśniaka, w zombiego. Ale jednego zdążyłem uratować, więc może jakoś muszę ich obudować jakimś płotkiem czy czymś. O, jesteśmy we wiosce. Ten, widzicie, chodzi po dachu i on żyje dzięki temu. Inny, który tutaj sobie leżał, siedział, to niestety zginął. Ten jeszcze też sobie żyje. Czy on ma trade'a? Jeden miał trade'a 6 skór za szmaragd i chciałbym to spróbować, bo jeszcze nigdy w życiu nie wymieniałem się. A ten ucieka, bo ja go chyba uderzyłem raz. 6 skór za szmaragd, proszę cię bardzo. Tą jedną skórę sobie zatrzymam. Zamień. O. Dzięki. A teraz 3 szmaragdy za skórzane spodnie. To mi, szczerze mówiąc, to mi wisi takie coś. Ale zawsze, zawsze, zawsze zrobiliśmy trade'a z nim. Także super. Kolejną rzeczą, którą chciałbym dzisiaj jeszcze zrobić, no dużo tego tam nie będzie. Chciałbym przede wszystkim teraz wrócić znowu do domu, przygotować się i ruszyć być może do fortecy. Tędy można wyjść, ale tędy to wychodzi się na otwartą przestrzeń, więc sobie zrobiłem takie przejście w netherze. Zabiłem kilka, no chyba dwóch gaspów. Mam dwie chyba łzy i tego gaspa. Także jest dobrze, jest dobrze, moi drodzy.
Jak mi się uda, moi kochani, zdobyć jakieś więcej diamentów jeszcze, to też będę pewnie poza odcinkiem na to robił. To zrobimy sobie zbroję diamentową. Zaczarujemy. No i będzie git. Powinienem mieć zaczarowaną w ogóle zbroję, jak chcę iść do tego fortecy, wydaje mi się, bo tam będzie bardzo niebezpiecznie. Tam z pewnością zginę. Trochę się właśnie tego obawiam. No dobra. Coś ja chciałem oddać teraz tak, skórę jedną, która mi została. Widzicie, mam dwa łzy gasta. To nie wiem, czy mi jest to potrzebne. Tu mam... To mi nie jest potrzebne w ogóle, jak będę w tej... Jak będę w netherze. Jest 15, mam diamentów, zobaczcie, ile mam tego czerwienitu już. Tutaj musiałem już później kłaść nawet bruk, bo znowu nie ma miejsca. Dobra. A więc zróbmy sobie więcej pochodni. Czy ja jestem gotowy? Obawiam się. Bardzo. Ta trzcina cukrowa rośnie jak dzika normalnie. Przed chwilą ściąłem i znowu jest pełno. Cześć piesku, ty tam sobie popatrz. Pilnuj owieczek i krówek. Dobra, ruszajmy. Spróbujmy przedostać się chociaż trochę w okolice fortecy. Tam będzie bardzo niebezpiecznie. Sprawdzałem tylko, czy zbroja jest cała i czy mam tarczę. Fajnie by było troszeczkę, chociaż troszeczkę liznąć tej fortecy. Gdyż, moi drodzy, potrzebujemy zabić kilka takich ogni, aby zdobyć i chyba jakieś jeszcze jakieś takie roślinki tam są, bo one są potrzebne do robienia mikstur różnych. Dobra, słuchajcie, tędy się idzie do fortecy i jakbym poszedł prosto tam dalej, to bym doszedł właśnie do tamtego swojego portalu koło tej pustyni. A my chcemy tędy wejść. Już szkielet się kręci. A tam zobaczcie, to jest forteca na pewno.
Się bardzo boję tutaj chodzić, bo ja jestem... No... Niezbyt czuję się pewny. Tam widziałem na tej już chodzi jakiś szkielet wielki. O, pilnuje. O, już na dzień dobry, już na dzień dobry. Wszyscy. Okej. Tutaj ten gasp się porusza. Bardzo się boję tutaj iść teraz. Bo nie chcę niepotrzebnie zginąć. Dobra. Ops. Ach, to jest taki... O Jezu, normalnie wszystko mnie zabija. Uff. Wszystko mnie zabija, ludzie, ja się boję. O, tutaj nie ma wejścia do fortecy. Jestem... Chyba na górze będzie wejście. Też nie. Też nie. Też nie. Tu gdzie jest wejście do fortecy? Może tu? Jest. Jest, moi drodzy, wejście. Teraz sobie połóżmy tę schódki, zróbmy. I teraz naprawdę boję się bardzo mocno.
Można się pogubić. O! Tego wiem, że trzeba pokonać. No i mnie już biją. O, jak mnie biją ładnie. Ups. Ach, ale mnie sięgnął. No mam cela jak baba z wesela, jak to się tak mówi, nie? I tak naprawdę przyszedłem po te pałeczki. Ja tu się mogę pogubić, moi drodzy. Ja tu się pogubię. Słuchajcie, mam te dwie pałeczki i tak naprawdę na tym mi zależało. Jeszcze chciałbym znaleźć spawnery. Ups. Gdzie się skończyły moje strzały. Upsasa.
Dobrze. Mamy trochę poziomów. No. O kurczę. Tam jest spawner. Uciekam, uciekam. Gdzie ja jestem? Dobra, moi drodzy. Ja się obawiam, że zaraz zginę. Ja muszę uciekać do domu, bo ja się boję, że ja zaraz zginę. Nie mam wszystkiego, co chciałem. Ale zawsze mam te pałeczki. Zawsze plus. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Kurczę, gdzie ja jestem? Tam. Uff. Złoto? Ja wiem, że tam są... Przy tych spawnerach chyba tam są takie specjalne roślinki, ale to... Ja się boję. Muszę zjeść sobie ziemniaczka pieczonego. Ups. Czy mi rośnie już, czy nie? Życie? Czy jeszcze muszę zjeść ziemniaczka? Nie, już nie mogę. Dobra. Kurczę, ale bez tego wrócić. Tam był ten spawner, to by się bardzo przydało mi. Przy tym spawnerze się pojawić jeszcze raz i zebrać to, co bardzo potrzebne. Tędy. Od razu sobie tutaj postawię latarnię, żebym wiedział. Latarnię. O Jezu, jaka armia! Widzieliście to? Nie, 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 nie. Ja jestem za słaby. Bez diamentowych gaci to ja tutaj nie mam co szukać.
Mamy pałeczki, po które przyszliśmy i jest dobrze. Uciekamy stąd. Wracamy do domu. Tutaj widzicie, można przejść do tamtego też miejsca, co pokazałem wam, do tamtych wrót. Do tego portalu. To strasznie spowalnia. Musiałbym tu też tutaj jakiś zrobić jakieś lepsze, jakąś ścieżkę lepszą, która była bardziej bezpieczna. No i też szybka przede wszystkim. No dobra. Wracamy do domu. Kurczę, strzały jak najbardziej się przydają tutaj. Taki dobry łuk też. Tylko jeszcze diamentowe wdzianko i by było super. Dobra, biegamy. Także fortecy za dużo nie było, ale zawsze coś, zawsze mamy progres, zawsze jest... Muszę zobaczyć, jak to się nazywa, ta blaze pałeczka, czy jakaś tam. Zobaczymy, jak to jest po polsku przetłumaczone, bo nie wiem. O, ale to trochę się strachałem, szczerze mówiąc. Ale już jesteśmy. Płomienna różdżka. Płomienna różdżka jest super do czaszka mrocznego szkieletu. Wiem, że 3 takie i można przywołać bossa, nie? I blok netherowej cegły. Bardzo ładna ta cegła, ciemna, ale można trochę z niej coś pobudować. Więc no to raczej powinno iść do bloków, a nie do tego. Tutaj powinno to gdzieś wejść, ale gdzie? Tu mam miejsce jedno jeszcze. Netherowa cegła. No dobra. Dwie strzały i głodny. Pyk. Dobra. Nie, no jest dobrze, jest dobrze. Mamy progres. Piesek szczeka, więc chce się przywitać z nami. No cześć, dzień dobry. Pilnujesz? Bardzo dobrze. No i świetnie, słuchajcie, moi drodzy, jest genialnie. Teraz tylko trzeba zobaczyć, jak to się tutaj czyni. Statyw alchemiczny. Co się robi? Gdzie się tą pałeczkę? Ja mogłem ją nie kłaść na razie. Z tymi pałeczkami coś się robi. Czy tutaj? Tak. Płomienny proszek. Mamy płomienny proszek, dobra.
Teraz będziemy, moi drodzy, troszeczkę... Tu mam jakąś butelkę z wodą. Nie wiem, czy to jest coś ważnego. Tu mam w ogóle zaklętą butelkę i miksturę regeneracji. Następnie ja właśnie potrzebuję... Tak. Ja potrzebuję tego z netheru takiego kwiatka, takiego czegoś, żeby zrobić zaklęte butelki. Zaklętą butelkę mogę... Nie mogę umieścić. Butelkę z wodą? Mogę. I to mogę. I coś tutaj można dodać, tylko nie wiem co, musiałbym przepisy jakieś znaleźć. Tu bym musiał coś dodać, aby tą zaklętą butelkę... I to chyba właśnie to, co zdobywam ze spawna tam w fortecy, żeby zbudować jakiś alchemiczny płyn. Nieważne. To się jeszcze poczyta o tym na internecie. Na razie tą buteleczkę zostawię tu. I to zostawię tu. 15 diamentów. Kurczę, coś... Miecz musiałbym może zrobić też z niego. Czy ja z diamentów mogę zrobić... O, ile... Kurczę, trochę mi szkoda, ale... Dobra, zróbmy miecz. Ja muszę mieć diamentowy miecz. I zostało mi 13 diamentów. Czy ja mogę zrobić to? 3, 4, 5, 6, 7, 8. To. Chestplate. Dobra, zostało mi 5 diamentów. I mogę zrobić albo gacie, albo hełm. Na razie bym chyba nie używał tych 5 diamentów. Trochę mi ich szkoda. Ale chodźmy sobie zaczarować te nasze rzeczy. A więc tak. Miecz. Grabież. Nie mam 30 poziomu. Odrzut, odrzut. A napierśnik. Niezniszczalność. Wow. Super. Niestety nie mam 30 poziomu. Który mam poziom? 27. Jeszcze 3 poziomy, to ja muszę się pokopać, nie? Najpierw. Okej, ale to sobie na razie, żeby to się nam nie zepsuło. Na razie do netheru nie pójdę, więc Na spokojnie jedzonko. Ile mam poziom? O, to skoczył następny poziom, super. A czy ja mam w ogóle do przepalenia? Mamy złoto. No to już. Już. Zajmij się pracą. Będzie zawsze jakiś progres. I dobra, a jak się strzały chciałem zrobić? Potrzebuję krzemień, przedmiot i pióro. What? Co? A to są różne szkoła. Różne, inne. To jest zwykła strzała. Krzemień, patyk i piórko. Ojej, to nie jest wcale takie proste. Ja mam tylko jedno piórko. Krzemień to mam. Patyki mam. Zobaczmy, chociaż jedną strzałę zróbmy sobie. No co? Czyli 4. No też dobrze. Nie tu. Krzemień odkładamy. Patyki jeszcze mam. To jest dobrze. To. O, kości. Spoko. Kamień szlifierski. Wiem, że to można do naprawy też rzeczy chyba, bo zdejmowania zaklęć, tak? Mikstura regeneracji. To się wszystko przyda, słuchajcie. To się wszystko, moi drodzy, przyda. No dobra, słuchajcie, ja sobie poczytam odnośnie alchemicznego stołu. Ja sobie tutaj pójdę do tej fortecy jeszcze raz. Rosną roślinki, rosną. Aby zebrać, aby trochę powalczyć z nimi. Poszukam diamentów, żeby zrobić lepszą zbroję. I będziemy widzieć się w następnym odcinku. Jeszcze wam tylko tyle powiem. Już chyba mówiłem to, ale jakbym nie mówił, to mówię jeszcze raz. <laughs> Wybaczcie za ten język. Tutaj jest płasko, prawda? Bo już sobie tak zrobiłem pięknie. Przygotowałem na ogromną latarnię, którą tutaj zbuduję. Ale to zbuduję wtedy, kiedy będę mógł mieć dużo czerwonej cegły albo czerwonej wełny, bo potrzebuję biało-czerwoną latarnię, chcę zrobić. Dlatego hoduję owce, ale niestety, kurde, te brązowe owce mi się tutaj pojawiają ciągle. Musiałbym wyeliminować brązowe owce, może i białe sobie sprowadzić, bo białe mogę wtedy barwnik na nich używać, prawda? Tak mi się zdaje. No to spoko. Dobra. Dobra, moi drodzy. Wydaje mi się, że to by było dzisiaj na tyle. Dziękuję Wam, moi drodzy, serdecznie za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że ten krótki odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, zachęcam do tego. Trzymajcie się, moi drodzy. Cieplutko. Do następnego.
Pa, pa.